To nie jest coś naturalnego, coś oczywistego i nie możemy tej obecnej miary, tych obecnych pojęć przykładać na tamte czasy i przykładać tego wszystkiego do pojęć, które nam narzucają z zewnątrz. Demokracja, konstytucja, wolność, społeczeństwo, państwo, świadomość. Tego nie było. To się kształtowało. To się pojawi setki lat później, ale nie wtedy. I bez wiedzy, bez rozumienia tego wszystkiego jesteśmy całkowicie zagubieni. Trzy miesiące temu, nieco ponad trzy miesiące, bo siódmego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, przywódca obecnej Ukrainy, prezydent Władimir Zełenski, błysnął intelektualną wiedzą. Pokazał coś, o czym nie wiedzieliśmy, z czego nie zdawaliśmy sobie sprawy. Tego w publikacjach przedtem nie było, teraz już prawdopodobnie będzie na stałe. Otóż w jednym z wpisów na Twitterze, gdzie jest bardzo aktywny, wojna wojną, ale media są bardzo potrzebne i trudno mu się dziwić, bo wojna się toczy także na płaszczyźnie elektronicznej i propagandowej. Otóż dokonał następującego wpisu. Chersoń. Droga na ukraiński Krym i historyczna granica bitew. Całkiem szczególny region dla Ukrainy, gdzie demokracja ukraińska zaczęła swoje wyjście. Sicz kozacka, pierwsza konstytucja Pyłypa Orłyka w tysiąc siedemset dziesiątym roku. Teraz, tak jak przed wiekami, Chersoń opowiada się za wolnością. Pomijając wszystko inne, ważne jest to, co on mówi o tej demokracji i o tej konstytucji. Otóż według niego Pyłyp Orłyk ustanowił pierwszą konstytucję społeczeństw demokratycznych w historii, czyli we wszechświecie. Czy tak rzeczywiście było? W tysiąc siedemset dziesiątym roku Pyłyp Orłyk przedstawił dokument, który został przyjęty, nazywany Konstytucją Pyłypa Orłyka. Jest to tak zwana konstytucja benderska, nie banderska, proszę się nie mylić, benderska, bo od miejscowości Bendery. Był to dokument przyjęty w języku łacińskim, który mówił o porozumieniu, o ugodzie między hetmanem kozackim a starszyzną i wojskiem zaporowskim. Nie dotyczy to państwa, bo tego nie ma. Nie dotyczy stosunku do władzy do społeczeństwa, bo społeczeństwa nie ma. Oto jedna z bardzo wielu licznych ugód hetmana ze starszyzną kozacką. Czy rzeczywiście to jest konstytucja i czy rzeczywiście ona jest pierwsza w dziejach świata konstytucją demokratyczną? Konstytucja to jest pewien rodzaj porozumienia, to jest pewien rodzaj regulacji. Nazwą konstytucję posługiwało się polskie prawodawstwo w pierwszej Rzeczpospolitej. Stąd prawdopodobnie to przeniesienie, żeby Tak to nazywać. Ale nazywanie tego pierwszą konstytucją demokratyczną w dodatku w świecie jest olbrzymim nieporozumieniem i olbrzymim nadużyciem. Otóż przysięga hetmana Orłyka mówi tak, że będzie do końca oddanym i wiernym naszej ojczyźnie i żarliwie dbać o wspólne dobro i jedność matki małej Rosji. Nie Ukrainy. To jest Małorosja. W ich pojęciu to jest ich ojczyzna. Natomiast cały ten sztafaż kozacki nad tym wszystkim zostaje przejęty, zawłaszczony, że to jest państwo ukraińskie. Nic takiego nie miało miejsca. I sama postać jest ciekawa. Pyłyp Orłyk brzmi dobrze. Wydawałoby się, że to wszystko jest tak najbardziej prawdziwe. Otóż ojciec Pyłypa Orłyka, czyli Filipa Orlika, Stefan, katolik, wywodził się z polskiej Rusi Czarnej, właściwie litewskiej Rusi Czarnej, ale jest to wspólne państwo Polaków i Litwinów. Matką była Irena Małachowska, też takie nazwisko bardzo może kozackie, ale trzeba wszystko to wszystko brać pod lupę i uważnie obserwować, bo dzieje się z nami coś złego. Ulegamy sugestiom, ulegamy tej zewnętrznej propagandzie. Przedtem było tak, a teraz jest tak, ale metoda i sposób nas traktowania jest dokładnie taki sam. A skoro jest taki sam, to nie dajmy się w to wszystko wplątać, nie mając własnej wiedzy. Polacy proponowali koz- kozactwu, wojskom zaporowskim kilka rodzajów ugód, kilka rodzajów konstytucji, kilka rodzajów jakiegoś sformalizowania sytuacji. W tysiąc sześćset pięćdziesiątym szóstym roku w Wilnie dochodzi do rozmów pokojowych między delegacją Rzeczpospolitej Polskiej z Moskwą. Delegaci Chmielnickiego nie zostali na te rozmowy dopuszczeni ani przez Moskwę, którą uznają za swojego zwierzchnika, ani przez stronę polską. I wtedy Chmielnicki dokonuje czegoś, co powinno go skreślać z historii Ukrainy w sensie pozytywnym na zawsze. On mówi tak: ja wiem, co z tym zrobić. Trzeba odejść od ręki jego carskiej wysokości, czyli od tego pana, cara Wszechrusi. A pójdziemy tam, dokąd nakaże wielki władca, nie tylko pod chrześcijańskiego monarchę, ale choćby i pod Bisurmana. Czyli wybierają zwierzchnictwo Chanatu Krymskiego, czyli Porty Otomańskiej. W tysiąc sześćset sześćdziesiątym siódmym roku następuje rozejm andruszowski, Polski z Moskwą. I następuje podział Ukrainy na dwie części. Część lewobrzeżną, prawobrzeżną. Jedna pozostaje przy Polsce, drugą przejmuje władztwo carskie. W tysiąc sześćset sześćdziesiątym ósmym roku starszyzna lewobrzeżna, gdzie hetmanem jest Brzuchowiecki i symbolem jest Moskwa, uznanie zwierzchnictwa w Hadziaczu, i prawosławnej i prawobrzeżnej Ukrainy, hetman Doroszeńko, jest to ta część polska ze stolicą w Czehryniu.
Obie nie uznają władzy polskiej i moskiewskiej. Uddają się pod protektorat sułtana. To musimy wiedzieć, dlatego że przywileje wydawane w pokoju adrianopolskim w tysiąc siedemset dwunastym roku przez Portę Otomańską dla Orlika są następujące. Porta Otomańska przejmuje protektorat nad prawobrzeżną Polską Ukrainą, na wzór krymski. Nie będziecie płacić jarłyku, ale musicie stawać zbrojnie na każde żądanie sułtana. I tak rzeczywiście jest. Już dwa lata później sułtan sprzedał kozaków Polsce znowu. Wziął pieniądze i wycofał się z spornego terytorium. I teraz mówienie o konstytucji nam daje do myślenia, że to jest to, co dzisiaj rozumiemy przez konstytucję. Mówienie o społeczeństwie, mówienie o narodzie, mówienie o państwie daje nam takie pojęcie, że to jest tak jak dzisiaj. Państwo ma kształt, ma granice, ma władzę, ma swoją konstytucję, ma swoje wojsko, ma swoją dyplomację, a przecież kozacy tego nie mieli. Tam była ta czerń, traktowana w sposób straszny przez starszyznę kozacką, bo czym płacono Tatarom za pomoc? Ludźmi, jasyrem, dziećmi i kobietami. Pozwalano po kilkadziesiąt tysięcy jasyrów wybierać w zamian za pomoc, którą Tatarzy udzielali przeciwko Polsce w wojnach kozackich, przeciwko nam. To nie jest coś naturalnego, coś oczywistego i nie możemy tej obecnej miary, tych obecnych pojęć przykładać na tamte czasy i przykładać tego wszystkiego do pojęć, które nam narzucają z zewnątrz. Demokracja, konstytucja, wolność, społeczeństwo, państwo, świadomość. Tego nie było. To się kształtowało. To się pojawi setki lat później, ale nie wtedy. I bez wiedzy, bez rozumienia tego wszystkiego jesteśmy całkowicie zagubieni. Dlatego jest bardzo wielu publicystów, polityków, nawet historyków, którzy kłamią bezczelnie, że rzeczywiście to była pierwsza demokratyczna konstytucja na świecie. Konstytucja Pyłypa Orłyka. A to jest ugoda hetmana tylko i wyłącznie ze starszyzną kozacką. Ukraińców w tym nie ma, bo Ukrainy nie ma. Nie ma w tym społeczeństwa ukraińskiego, bo to są kozacy. Ta czerń jest bez świadomości narodowej. Ona ma przynależność cerkiewną, religijną i tak została później ukształtowana. Ale jeśli ich władcy pracą, ich wolnością płacą nimi za pomoc udzielaną przez pochajców, przez tych, którzy ich orientalizują przez całe wieki, to nie jest rzecz zdrowa i rzecz do przyjęcia, do pokazywania, że to miało coś wspólnego z demokracją, z konstytucją, z wolnością i nie jest to rzecz pierwsza na świecie. Zdrad nawet własnego społeczeństwa w świecie było bardzo wiele, było ich pełno i to jest jedna z nich.
Bo nie ma nic gorszego, jak płacić częścią terytorium i częścią własnej ludności dla pochajców, którzy najeżdżają kraj i pomagają nam toczyć wojny gdzieś na zewnątrz, w głębi Rzeczpospolitej. To nie jest normalne i nie jest moralne. I trzeba od tego uciekać jak najdalej. Trzeba się uczyć, trzeba wiedzieć.